Siema, z tej strony ReTip, a to jest już trzecia część odcinka Oceniam programy widzów. W tym odcinku ocenimy wszystkie te gry. Jeżeli chcecie się znaleźć w następnej części tej serii, to możecie wysyłać swoje programy na Discorda, do którego link macie w opisie na kanale Oceniam programy widzów. A my zaczynamy. Pierwszą grą, jaką ocenimy, jest gra od Xini Studios. Ok, mamy tutaj ołówek i możemy rysować. Możemy wszystko sobie edytować, bardzo fajnie. Sprawdzę tylko, czy działa. Kolor możemy zmieniać. Grubość też możemy zmieniać, super. Nasycenie też, więc mamy dostęp do wszystkich kolorów. No naprawdę super. Trochę słabo, że ten pisak jest daleko od myszki. Za pomocą klawisza zero możemy resetować plik, ale niestety nie możemy go zapisywać. Ogólnie fajny program do parsowania, ocena końcowa to siedem i pół na dziesięć. Kolejny program jest od tego użytkownika. Startujemy. Logiczna gra. Jaki to jest kolor? Jest to kolor niebieski, a więc blue. Kliknij na największe zwierzę. No i teraz teoretycznie największym zwierzęciem jest krab tutaj na obrazku, ale prawdopodobnie mamy kliknąć w smoka. Ok. Gdzie jestem? Na plaży czy w Scratchu? No jestem w Scratchu. Wygrałem, dobra, super. Wystartuję jeszcze raz, bo chciałbym zobaczyć, czy da się przegrać. Czyli na przykład jeżeli wybiorę kraba. A, to przegrałem. Dobra. Don't click. A, to też jest takie przegranie, <laughs> ok. No i to chyba tyle. Trochę szkoda, bo trochę mało poziomów, ale wszystkie działają. Więc fajnie by było, gdybyś dorobił więcej poziomów. A teraz ocena końcowa to sześć i pół na dziesięć. Kolejny program jest od tego użytkownika. Na zegarze mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt, no a w realnym życiu teraz jest czternasta, więc niestety zegar nie działa pod tym względem. Ale bardzo fajnie. Za pomocą spacji możemy zmieniać motyw na taki ciemniejszy, też super dodatek. Ale fajnie by było, gdybyś zrobił, że ten zegar odczytuje rzeczywistą godzinę. A tak to ocena końcowa to sześć na dziesięć. Kolejny program jest od użytkownika Krowolandia. Gra odbijanie piłki. Ok, startuję. Czyli muszę po prostu zdobyć monety, a monety dostaję za każde odbicie. Ale co to, to tak dosyć dziwnie działa, bo nie odbija się ta piłka dobrze. Ale zobaczę. O, można grać w dwójkę. Okej. Można grać w pojedynkę. I może grać system, czyli automatycznie. I można grać w dwójkę. O, z komputerem, to świetne jest. Tylko trochę słabo, że ta piłka tak dosyć dziwnie się odbija i czasem się nie chce odbić. Fajnie by było, gdybyś w przyszłości naprawił piłkę, bo teraz czasem ona przylatuje przez platformę, tak jak widać, i dziwnie się odbija, przez co zerują nam się punkty.
A na razie ocena końcowa to sześć i pół na dziesięć. Kolejny program jest od tego użytkownika. Jest to jego pierwsza gra w Scratchu. Ok, startuję. Fajnie, że mamy ekran startowy. No i za pomocą A i D lub strzałek możemy się poruszać i zbierać jabłka. Takie klasyczne zbieranie jabłek. Zobaczymy, co się stanie, gdy jabłko spadnie. Przegrywamy, ok. Bardzo fajną grafikę zrobiłeś i drzew, i jabłko, też fajnie wygląda. Ocena końcowa to sześć na dziesięć. Kolejny program jest od użytkownika Tak. Jest to Taco Clicker. Ok. Czyli za każde kliknięcie dostajemy jeden punkt. Fajnie, że przy klikaniu spadają tutaj w tle takie właśnie taco. Zobaczę, czy sklep działa. Sklep jest zrobiony bardzo ładnie. Tutaj wszystko jest przejrzyste. Trochę ceny są duże i żebym uzbierał tysiąc, to muszę sporo poklikać. Ale ja teraz poklikam i widzimy się, jak zdobędę już trochę więcej. Ok, udało mi się uzbierać tysiąc siedem. I tutaj widziałem, że przyleciał taki złoty taco i dał nam ileś monet. Więc fajnie, że są też takie dodatki. Teraz dostajemy jeden punkt za każde kliknięcie. A teraz dostajemy aż dwa. Super. Ja już nie będę dalej klikał, bo zakładam, że jeżeli to działa, to i reszta działa. Program naprawdę bardzo fajny, schludny. Ocena końcowa tego programu to osiem na dziesięć. Kolejne aż dwa programy są od tego użytkownika. Ok, startuję. Zaczynam. Recepta. Na przykład recepta na tort. To jest czekolada, mleko, jajko, margaryna, posypka, mąka, wisienka oraz polewa. Zobaczymy, czy wszystko działa. Więc mleko, czekolada, wisienka, mąka, posypka, margaryna, jajko. Okej, fajnie, że mamy taką animację łyżki, że to wszystko mieszamy. No i upiekłem tort. Wszystko fajnie działa. Ocena końcowa tego programu to siedem i pół na dziesięć. Drugi program od tego użytkownika to robak rysujący każdą serwetkę. Możemy się poruszać za pomocą strzałek i gdy klikniemy spację, to dostajemy parę pytań. Ile kątów ma mieć powtarzająca się figura? Ja wybiorę pięć. Jaka ma być długość jednego boku? Powiedzmy, że dziesięć. I ile ma być tych figur? Powiedzmy, że piętnaście. Ok, robak to rysuje, bardzo fajnie. No i powstało nam takie coś. Ok, tutaj mamy komentarz, że wyjdzie fajna figura po wpisaniu dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem. Więc sprawdzę. Pierwsze dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem. Ok, rysuje się. Ok, no i wyszła nam bardzo fajna figura. Ocena końcowa tego programu to osiem na dziesięć. Bardzo fajny. Kolejny program jest od tego użytkownika. Jest to walka z obcymi. Ok, startuję. I muszę strzelać do zombie. Fajne. Fajnie, że są dźwięki. Mogę zbierać też amunicję. Chyba już przegrałem, bo nie mam... Został mi jeden nabój, ja jeszcze muszę strzelić skrzynkę.
No, niestety przegrałem. Świetny program, który słabo, że jak strzelimy raz i zestrzelimy kilka kosmitów, to i tak tracimy kilka naboi. Ale program naprawdę bardzo fajny, świetnie się w niego gra. No ja już przegrałem, bo nie mam amunicji. Mamy też tutaj bardzo fajną grafikę, więc wydaje mi się, że ten program wygrywa dzisiejszy odcinek z oceną dziewięć i pół na dziesięć. Kolejne cztery gry są od tego użytkownika, ale nie będę ich oceniać, ponieważ ostatnia gra nie jest jego i nawet nie oznaczył osoby, od której to skopiował, dlatego nie będę oceniał żadnej z jego gier. Pamiętajcie, żeby tak nie robić, bo jest to po prostu kradzież programu. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku, no i cześć!